Dzień dobry moje drogie wodniki, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z filmem na miesiąc marzec z przesłaniem ogólnym kart. Przesłanie nie musi z każdym być spójne. W tym celu zapraszam też do czytania indywidualnego. Kontakt w opisie filmu do mnie. No i to tyle. Także zaczynajmy. Wodnik i miesiąc marzec. Cóż początek wiosny przyniesie wodnikom? Wodnik i miesiąc marzec. Wodnik i miesiąc marzec. Wodnik i miesiąc marzec. Wodnik i miesiąc marzec. Dobrze, moje drogie wodniki. Z tego, co tu widzę, wod-, miesiąc przyniesie sprawy sądowe, możliwe tutaj jakieś straty, ale też poznanie kogoś i uśmiech fortuny. Czyli wszystko w jednym. Dobrze, zacznijmy od początku. Ym, dla tych wodników, które grają na giełdzie, zajmują się hazardem, grają w jakieś loterie, gry losowe, no karty tutaj nie wróżą za dobrze, bo, ponieważ karty wróżą dosłownie stratę. Więc w tym miesiącu, marcu, powstrzymałabym się od wszelkich jakichś tutaj niepewnych inwestycji, czy inwestowanie w akcje na przykład, czy też w grę w karty na pieniądze, jeżeli ktoś się takim czymś zajmuje, bo tutaj więcej możecie na tym stracić niż zyskać. O tym karty mówią. Co dalej? Dalej karty mówią też, aż dwie karty, że fortuna wam, wam będzie sprzyjała, ale to nie w spekulacjach, tak jak powiedziałam, nie w, w hazardzie, nie w ryzyku. Fortuna będzie Wam sprzyjała w tym, co od kogoś otrzymacie. Czyli ja bym powiedziała tutaj jakiś prezent, nie wiem, może spadek, może informację, która będzie bardzo cenna, bo wartość nie mierzymy tylko wartością pieniądza jako taką, ale też informacjami, na przykład, nie wiem, dla osób, które szukają pracy, może to być informacja o świetnej pracy, o dobrze płatnej i o interesującej pracy. Także ja bym powiedziała, że tutaj w tej kwestii fortuna się do Was uśmiechnie, czyli otrzymacie od kogoś jakiś podarunek, czyli otrzymacie coś za nic, jakby nie uczestnicząc w tym dosłownie, nie musząc się o coś starać.
Co dalej, moje drogie wodniki? Tutaj podobna sytuacja była u strzelców bodajże. Czyli dla osób, które planują jakieś tutaj zamążpójście, ślub, ożenek i tak dalej, związanie się z drugą osobą, to ja bym powiedziała, że tutaj nie ma jakiejś wielkiej miłości. Powiedziałabym, że tu jest bardziej znajomość, czy też no, chęć wejścia w związek bardziej z rozsądku, z takiej chłodnej kalkulacji, niż z, z takiej czystej miłości, z uczucia, z przywiązania. Tutaj jest tylko no, rozsądek brany pod uwagę. Co będzie Wam sprzyjało? Sprzyjać będą Wam sprawy wszelkie sądowe, dosłownie karta mówi, gdzie sprawiedliwość jakby bierze górę, gdzie trzeba coś rozstrzygnąć na korzyść albo niekorzyść Waszą, to tutaj na tym możecie jak najbardziej zyskać. Sprawy będą rozstrzygnięte na Waszą korzyść, jeżeli są jakieś, czy zaistnieją jakieś spory. To karta mówi o, o tym właśnie, że, mm, że będzie sprawiedliwość po, po prostu po Waszej stronie. No i to tyle. Aha, jeszcze tutaj ważna też informacja, że mm, sprzyja Wam, tak yy, powiedziałabym, jakby to tutaj powiedzieć, no nie chcę powiedzieć, że to jest Bóg, nie chcę powiedzieć, że to jest jakaś tam dobra energia. Ym, no ktoś tam po prostu, o, kolokwialnie mówiąc, góra Wam sprzyja, czyli jakaś tam opatrzność, coś nad Wami takiego pozytywnego, dobrego. Czuwa, że w tym miesiącu, marcu, na pewno no tutaj nic złego nie może się Wam stać, zadziać, wydarzyć. Jesteście pod taką pewnego rodzaju ochroną, tak bym powiedziała. Aha, jeszcze tutaj karty mówią o drobnych jakichś smutkach, które może przynieść Wam wdowa, dosłownie karty mówią o wdowie. Ja bym powiedziała kobiecie, która była w związku formalnym, ale albo się rozwiodła, albo ten mąż zmarł. W takie dwie opcje, czyli jakieś tutaj smutne informacje od tej pani mogą do Was przyjść w miesiącu marcu. No i to tyle, drogie wodniki. Tutaj podsumuję, jak karty widzą ten nadchodzący miesiąc, marzec. Czyli tak, nie wdawajcie się w spekulacje, czy to gry hazardowe, czy też gra na giełdzie. Wszelkie inwestycje, które nie są pewne, nie, nie mają pewnego zysku, to karty tutaj odradzają, bo jest pokazana z tego tytułu strata. Czuwa nad Wami tutaj, no taka powiedzmy dobra energia w tym miesiącu, także tak naprawdę nic złego nie może się Wam stać.
Co dalej? Dalej karty mówią, że ym, przyświeca Wam też, będziecie mieć szczęście do pewnych spraw, ale ja bym nie, nie wiązała tego z tym, że tak, że zagracie i będziecie mieć szczęście. Nie. To jest szczęście w tym, że coś od kogoś dostaniecie, coś Wam zostanie podarowane. To jest, nie będzie to szczęście Waszą zasługą, czyli Wy na to nie zapracujecie. To jest po prostu tak, jakby coś Wam miało spaść z nieba, dostaniecie coś za nic. Mogą to być pieniądze, może to być dobra informacja, cenna dla Was informacja. Co więcej, dla osób, które chcą wejść w związek małżeński, ożenić się, to karty mówią, że to raczej takie kalkulowane na chłodno i z rozsądku bardziej niż z uczucia. Także radziłabym się dwa razy nad tym zastanowić. Jakieś smutne wiadomości przyjdą do Was od wdowy albo kobiety rozwiedzionej, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej starszej od Was. No i co więcej, sprawiedliwość będzie w tym miesiącu marcu po Waszej stronie, więc jeżeli macie sprawy sądowe, sprawy sporne, czy po prostu chcecie, żeby racja była po Waszej stronie, to tak też się stanie. To tyle, moje drogie wodniki. Ja życzę Wam udanego miesiąca. Oczywiście zapraszam do porad indywidualnych i do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!